Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z jednym dniem z życia, w którym próbuję ogarnąć trochę moje życie. <laughs> Pomyślałam, że poniedziałek jest idealnym dniem, żeby to nagrać, ponieważ w poniedziałek, tak jak większość ludzi, dostaje przypływu motywacji, nie wiadomo skąd. Jak widzicie, ja się teraz maluję, ponieważ zaraz o 8 mam zajęcia pilatesów w studiu naszym, więc jadę tam na kilka godzin. Miałam wielkie marzenie się dzisiaj umyć rano, natomiast się nie wyrobiłam, więc suchy szampon musi wystarczyć.
Powiem Wam, że moja energia do życia dzisiaj jest na poziomie bardzo niskim. Nie wyspałam się, bo spałam od 1 do 6 tak naprawdę. Teraz byłam z Montym na spacerze, czego Wam nie nagrałam, ponieważ nawala deszczem. I żeby nie było, my nie ubieramy naszego psa tak o, tylko zakładamy mu jedynie najcieńszą na świecie kurtkę deszczową, bo on ma tak długie i gęste włosy, że jak zmoknie, to jest mokry calutki dzień, jeżeli go nie wysuszymy suszarką, a wysuszenie go suszarką zajmuje z godzinę spokojnie. Wiem, bo wczoraj to robiłam, bo go myliśmy, a i tak nie był do końca <laughs> suchy. A jak go nie wysuszymy, to poza tym, że jest mokry cały dzień, to jeszcze śmierdzi mokrym psem, więc mycie go w tym momencie nie ma sensu, bo od razu zaczyna walić mokrym psem, jak się go nie wysuszy. Więc dla jego komfortu i naszego zakładamy mu na spacery kurtkę deszczową, jak pada. Dobra, daję mu jeść i jadę do studia. Niesamowicie mnie to zmęczyło. Skończyłam pierwsze zajęcia i teraz mam godzinę przerwy, bo o 9 nie mam zajęć i dopiero mam o 10, więc muszę coś zjeść, bo mi tak burczy w brzuchu, że się zaraz przewrócę i muszę usiąść i zaplanować sobie cały ten tydzień, bo czuję taki wewnętrzny stres. Wiecie, jak macie dużo na głowie i nie rozpiszecie tego, w sensie ja tak mam, może wy nie. <laughs> Natomiast jak ja mam dużo na głowie i nie rozpiszę tego, to czuję taki wewnętrzny stres, że mam za dużo do zrobienia i tego nie ogarnę i o czymś zapomnę i cały czas jakby te wszystkie rzeczy mi się w głowie mielą, więc muszę to sobie rozpisać i zaplanować. Mogę Wam zdradzić, że nagrywam teraz film, w którym czytam 5 książek w 5 dni. Powinien się w tym tygodniu jeszcze pojawić. I jedną z tych książek jest 7 razy lato Page Tune. I nie mogłam się doczekać nagrywania tego filmu, więc jestem mega podekscytowana, dlatego dzisiaj poza tym, że nagrywam ten dzień z życia, właśnie nagrywam ten film i muszę jeszcze jedną książkę dzisiaj przeczytać, ale o niej Wam nie powiem, bo w tym filmie zobaczycie.
Zaplanowałam sobie już publikację i nagrywanie na YouTubie na ten tydzień. Mam rozpisane każdego dnia, co nagrywam i co wstawiam. Do tego teraz muszę jeszcze rozpisać sobie publikację na Get Pilates, czyli na Instagrama, na Facebooka, na TikToka. Wszystkie rzeczy muszę zaplanować na... W sumie chciałabym na cały miesiąc, ale nie wiem, czy dzisiaj mam na to inwencję twórczą. No i na Getbooky chciałabym zaplanować sobie publikację na Instagrama i na TikToka jeszcze, więc zrobię to teraz.
To jest system. Prostuj do końca. Zobaczymy, zobaczymy. 1, zostawiasz prostą. 10 pulsów razem. 10, 9, 8, 7, 6. Dobrze. 2, 1. Trzymaj biodra. Dzień dobry. Cześć. Słuchajcie, muszę Wam pokazać, co do mnie przyszło, ponieważ wydawnictwo Czwarta Strona wysłali mi książkę do pokazania Wam. Co prawda nie będę jej jeszcze czytać, bo jest to kolejny tom serii, Natomiast chciałam Wam dać znać, że ostatnio była jej premiera i możecie już przeczytać kolejny tom Chyłki, czyli Substytucja Remigiusza Mroza. Parę miesięcy temu pokazywałam Wam, że przywiozłam od Karoli wszystkie tomy Chyłki. Podarowała mi je, za co jestem bardzo wdzięczna, bo już od dłuższego czasu o Chyłce myślę, żeby przeczytać. Natomiast wiecie, jak to jest, jak się odkłada książki do przeczytania, o których się myśli, później się skupia na innych książkach i znowu się do nich wraca myślami. I teraz znowu wróciłam do Chyłki myślami i chyba sobie zacznę pierwszy tom, czyli Kasację, ponieważ ja od dziecka uwielbiałam książki o prawnikach, uwielbiałam sprawy kryminalne, zawsze oglądałam W11, zawsze oglądałam detektywów, zawsze oglądałam CSI Kryminalne Zagadki Miami, jakby ja uwielbiam ten świat. No a cała ta seria to jest historia właśnie Joanny Chyłki, czyli prawniczki, której losy poznajemy na przestrzeni kilkunastu tomów. Więc jeżeli jesteście osobami, które uwielbiają długie serie, uwielbiają przywiązywać się do bohaterów, no to myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę. Do tego mamy tutaj, wiecie, różne manipulacje i intrygi, no i ten świat prawniczy. Nie będę Wam mówić, o czym jest ten kolejny tom, bo sama też nie chcę sobie spoilerować. Natomiast dajcie mi znać, może nagram dla Was na przykład film, gdzie czytam pierwsze chociażby 2-3 tomy Chyłki. Mogłabym zrobić z tego jakąś taką serię, dajcie mi koniecznie znać. A jeżeli Wy jesteście na bieżąco z Chyłką, no to koniecznie sięgnijcie po najnowszy tom. Link do tej książki zostawię Wam oczywiście w opisie. I oczywiście informuję, że ta część filmu jest sponsorowana przez wydawnictwo Czwarta Strona. Teraz jak Wam zaczęłam o tej Chyłce mówić, to mam ochotę dosłownie teraz usiąść i ją przeczytać, natomiast dzisiaj na pewno nie mam na to czasu. Chciałabym dokończyć, pokażę Wam może te książki, które w ogóle mam zaczęte, które aktualnie czytam. Są dwie, które tak intensywnie czytam, poza tymi do filmu, który aktualnie nagrywam z 5 wakacyjnymi książkami w 5 dni. Tych Wam pokazywać nie będę, natomiast mam zaczętą Skruchę, którą miałam w ogóle skończyć dawno temu, już dawałam Wam na Instagramie znać, że mega mnie wciągnęła i chcę ją skończyć tego dnia, gdy wstawiałam to Instastory. Nie udało się, więc Skruchę bym chciała w tym tygodniu dokończyć. No i mam też zaczęte Siostry Blue, tutaj też jestem za połową, więc też chciałabym w tym tygodniu sobie ją dokończyć. Podoba mi się bardziej niż Kleopatra i Frankenstein. I jeśli chodzi o to, co chciałabym zacząć, to jest to Perła. Natomiast dzisiaj nie wiem, ile uda mi się przeczytać, ponieważ muszę iść zaraz zrobić obiad. Jak zrobię ten obiad i go zjem, to muszę jechać do studia znowu, ponieważ o 16 mam kolejne zajęcia, a jeszcze przed tym muszę wyjść z Montim, a tak leje, że mam dość tej pogody i najgorsze jest to, że prognoza pokazuje, że ma lać przez najbliższe 2 tygodnie codziennie.
Na spacerek idziesz? Na polko? Jeszcze mam trochę czasu do zajęć, więc pomyślałam, że do Was chwilę pogadam, bo w sumie mam ochotę. <laughs> Powiem Wam, że od zeszłego tygodnia próbuję znaleźć sobie nowy rytm dni i tak naprawdę rutynę. Gdzieś Wam o tym mówiłam, natomiast nie pamiętam gdzie, więc jeśli się powtarzam i gdzieś to słyszeliście, to sorry. Ale no od kiedy otworzyliśmy studio Pilatesu w tamten poniedziałek, czyli dokładnie tydzień temu, bo dzisiaj jest poniedziałek, no to muszę gdzieś tam się przestawić na to, że jednak połowa mojego dnia tak naprawdę będzie poświęcona na pilates, a drugą połowę próbuję poświęcać na działalność w internecie i na książki, które wcześniej zajmowały mi praktycznie cały dzień. Bo wiecie, wcześniej jak pracowałam w studiu pilatesu, no to miałam tak naprawdę 2-3 razy w tygodniu maksymalnie zajęcia. No a teraz jednak jest to codziennie, z czego mega się cieszę, że już w pierwszy tydzień mieliśmy codziennie zajęcia i w tym tygodniu też mamy zarezerwowane zajęcia w każdy dzień. Naprawdę jestem przeszczęśliwa. Natomiast wiąże się to z tym, że muszę gdzieś tam inaczej sobie rozplanować ten czas na pracę, bo przyznaję, że w czerwcu trochę książki i moją działalność w internecie zaniedbałam na rzecz studia, bo mieliśmy bardzo dużo przygotowań do otwarcia, więc no też nie biczuję się za to, bo było logiczne to, że w czerwcu będzie mnie mniej w internecie. No ale jednak w lipcu już chciałabym wrócić z nową energią i znowu wrócić do dodawania filmów 2 razy w tygodniu regularnie. Więc powoli uczę się tej nowej rzeczywistości i tego, że w każdy dzień praktycznie pracuję w studiu o różnych porach, bo o różnych porach mam zajęcia, zależy jakie zajęcia zostają zarezerwowane, a jakie nie. No a między tym staram się robić książki, więc jest tego dużo, przyznam szczerze, ale ja jestem osobą, która lubi, jak się dużo dzieje, natomiast nie lubię zmian, więc muszę się trochę do nich przyzwyczaić. Tylko nie zrozumcie mnie źle, bo jestem mega wdzięczna za to, co się dzieje w moim życiu, natomiast no nie zmienia to faktu, że lubię rutynę, więc gdy tylko się przyzwyczaję do tego nowego porządku, to myślę, że lepiej się w tym wszystkim odnajdę. Ale już dzisiaj sobie zaplanowałam wszystko, co chciałam. Jeszcze muszę do kilku rzeczy tylko usiąść i od razu się uspokoiłam, jak wiecie, rozpisałam sobie wszystko, co mam zrobić I gdzieś tam mam to czarno na białym i wiem, do kiedy mam się wyrobić z jaką rzeczą, więc jest mi już lepiej, bo rano byłam mega niespokojna, jeśli o to chodzi. Dlatego koniecznie, jeżeli się czymś stresujecie, to to rozpiszcie. Rozłóżcie to na czynniki pierwsze i przeanalizujcie, co musicie zrobić, żeby tego stresu się pozbyć. Mega dobra rada, ja wiem. Jest to niby oczywiste, natomiast często człowiek o tym nie myśli, więc tak tylko daję znać. Ja mam jeszcze pół godziny, w sumie niecałe. No tak z pół godziny, myślę, że za 20 minut, pół godziny przyjdzie klientka, więc sobie będę czytać 7 razy lato.
Dobra, ja już skończyłam zajęcia i biorę się do domu. Słyszycie, jak pada? Nie wiem, czy to słyszycie, natomiast pada, musicie mi wierzyć na słowo. Idę tu jeszcze poogarniać i się biorę i w domu będę czytać. To jest po prostu front office, czyli osoby, które same sobie zarezerwowały i mega fajnie, ale jest duszno.
Przychodzę już zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten dzień. Tak jak Wam mówiłam, czytałam raczej książki do innego filmu. Nie chciałam na siłę czytać w tym filmie, żeby tylko coś przeczytać. Bardziej chciałam Wam pokazać taki zwykły dzień z mojego życia i raczej zmotywować się do działania. I naprawdę nagranie tego dnia z życia mi pomogło, bo byłam bardziej zmotywowana i ogarnięta, więc dziękuję. Wy mi koniecznie dajcie znać, czy czytaliście już Chyłkę, czy sięgniecie po najnowszy tom, jeśli przeczytaliście wszystkie poprzednie. Dostałam też do tego takie: nie przeszkadzać, prowadzę śledztwo. Widzimy się w następnym filmie i prawdopodobnie to będzie film, gdzie czytam 5 książek w 5 dni. Będzie super. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!